Dzisiaj potrzebujemy tylko trzech składników: szynkę, ser i masło klarowane. Patelnię z masłem klarowanym rozgrzewamy sobie na około pięć. Wkładamy sobie masełko klarowane i czekamy, aż patelnia nam się nagrzeje. W międzyczasie ubieramy serek w szynkę. Bierzemy sobie plasterek lub dwa i owijamy naszą szynkę. Nasz ser, przepraszam. Odwracamy w drugą stronę i również sobie obwijamy. Do nagrzanej patelni wkładamy nasz ser i czekamy parę minut. Jak już słyszymy, że lekko się przypiekł, odwracamy go na drugą stronę i czekamy kolejne parę minut. A tak prezentuje się nasz gotowy posiłek. Ja podaję go sobie jeszcze z ogórkiem konserwowym, z keczupem i z majonezem. Mamy tutaj około siedemset kalorii, także jeśli chcecie dobić sobie jeszcze, to można dać po prostu więcej szynki. A jeżeli chcecie obciąć kalorie, to po prostu dodajemy mniej szynki lub jemy na dwa posiłki. Smacznego!